Witam bardzo serdecznie. Tak jak obiecaliśmy na ostatnim naszym briefingu przed budynkiem Komisji Krajowej, dzisiaj dwunastego czerwca, data wymowna, tą wiązankę kwiatów, którą składaliśmy przed chwilą w imieniu całej Solidarności, ale i także pracowników w naszym kraju, to hołd poległym, pomordowanym stoczniowcom, bo tak trzeba mówić, ale także pamięć o kolejnej rocznicy, jaką jest trzydziesta szósta pielgrzymka Ojca Świętego tutaj do naszej ojczyzny i do miasta Gdańsk. I ta modlitwa wymowna, o której wspominał przed chwilą rzecznik przed tym pomnikiem. Ale to także dzień, w którym chcemy zakończyć pierwszy etap wystawy, która od dwudziestego pierwszego marca funkcjonowała i była pokazywana rzeszy społeczeństwa i turystom i tym wszystkim, którzy chcieli zobaczyć tą wystawę przed Komisją Krajową tutaj w Gdańsku. Ta wystawa już ma swoją historię, chociaż nie chcieliśmy, aby ta historia wyglądała tak, a nie inaczej. Dwa razy była ta wystawa demolowana przez, mówiąc delikatnie, chuliganów. Dzisiaj miałem także spotkanie z policją polską, przedstawicielami policji, którzy faktycznie bardzo szybko uporali się z tym problemem, czyli złapali tych sprawców, tych zwyrodnialców, którzy doprowadzili się, którzy doprowadzili do tego, że ta wystawa została zniszczona, będą odpowiadać przed odpowiednimi organami za to, co zrobili. To jest przykre, ale to także pokazuje tą polaryzację w naszym społeczeństwie, chociaż bardzo przykro, że dzieje się to w Gdańsku tutaj, miasto wolności i solidarności, i tym bardziej jest przykro, że do dnia dzisiejszego w, tej, w tym temacie nie wypowiadała się, nie wypowiedziała się pani prezydent miasta, pani Dulkiewicz. To jest tym bardziej przykre, że tak zawsze wiele ma do powiedzenia. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, aby powiedzieć, że nie zapominamy o tych bardzo ważnych datach, datach i o przywódcy Solidarności, tym duchowym przywódcy Solidarności, jakim był, jest i będzie Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Ty nas obudziłeś, my cię obroniły. Obronimy. To hasło będzie także hasłem Krajowego Zjazdu Delegatów, który odbędzie się w dniach dziewiętnastego dwudziestego października w Spale. I ta wystawa będzie także do dyspozycji poszczególnych regionów i w kraju będzie także pokazywana, aby nie zapominać o tej ważnej dacie, aby nie zapomnieć o naszym przywódcy duchowym Janie Pawle drugim.